Siemaneczko widzowie, witamy was w kolejnym odcinku z gry Rainbow Six Siege. Dzisiaj ze mną Kuba.
Chomik 6H, a nie jakieś Rainbow, co ty gadasz?
No, oglądał się TikToków. W każdym razie pod ostatnim odcinkiem myślałem, że nie przerzucę się na Rainbow Six, że nie będzie jakaś fajna gra, a nawet się wczułem w te Rainbow Six Siege. I wraz z Kubą aktualnie pokonujemy jakichś bałwanów, czy innych tam Twitchów.
Czyli nas.
No i rozpoczynamy już rundę. Chciałem powiedzieć, że Kuba teraz jeszcze bardziej zaczął tryhardować. Więc
No stary, ja powoli wracam do mojej starej formy, bo ja ogólnie to kiedyś byłem dobry w tę grę.
był dobry, jak ta gra powstała.
Nie, byłem dobry, jak ciebie nie znałem.
<laughs> Czyli nigdy.
<laughs> Ciebie znam byłem. Aha. Ej, nie no, przecież... Czekaj, kiedy ja...
Nieważne.
Mhm. Polecam pić wodę.
No to przyspieszymy to, bo nasi chyba nie ogarniają aktualnie, jaką postacie wybierają. No, przyspieszę ten fragment z szukaniem bomby.
Adi, polecam pić wodę.
Więc widzimy się już, kiedy będzie runda.
Polecam pić wodę. Adi, napij się wody ze mną.
Dobra.
Muszę pada podładować.
Widzowie, już jesteśmy.
Mam problem.
Znaczy Kuba nie jest, bo...
Ja nie mogę grać. Nie mogę grać. Czekaj.
Nie no, chłopie, bratku, co ty robisz?
Tu? Jezus Maria, muszę mieć tego. Czekaj, powerbanka muszę podłączyć.
Fuck.
Mów mi, co tam się dzieje. Cholera jest, no. Dobra. Jezus Maria, ja muszę...
Hello?
Dobra, ja już wróciłem. Gdzie oni mają? Okej, tam mają.
No to fajnie. Mój aim pozostawia wiele do życzenia.
No, Dax chyba nie żyje.
Dobra, nie wiedziałem, że Rainbow Six Siege jest aż takie dziwne, że nawet jak z biodra strzelasz, to twoja postać nie strzela w okolicy celu, tylko kompletnie gdzie indziej. Co ty kliknąłeś?
No, zdarza się. Kamery mnie nie widzą.
Aha, to nie wiem, czy to takie przydatne.
No, przydatne.
Ale typy cię widzą, więc... Właśnie musisz uciekać. No, chyba koniec rundy, więc po prostu to skipniemy. Widzowie, zapomniałem włączyć oczywiście nagrywania. Dobrze, że nie okazało się, że...
Skraca, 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 ładujcie.
Snajper widzę. Ciągle amator.
Chodź, chodź tu, Adi, może.
Gdzie?
Do mnie, do mnie, wycofaj, wycofaj. Cofnij, cofnij. Tu! Za tobą! O kurde, dobra, nie cofaj, nie cofaj, nie cofaj.
Jak to nie cofać teraz, mówisz?
Myślałem, że ciebie zabili.
Co to było? Ej, nic nie widzę! Nie idź tam.
Spokojnie, zaraz tego. Nie wchodź we mnie. Nie wchodź we mnie!
Nie wchodzę!
Chodzisz.
Nie gadaj do mnie. Dobra, ty idź pierwszy. Nie, nie celuję za tobą jak coś.
Czekaj. Planuję.
Nie. A zobacz na nagraniu. Tu mam celownik, a tutaj jesteś ty. Więc nie zabiję ci tym razem.
Strzałeczką będziesz mi musiał przybliżyć. Chodź, Adi, tędy.
No nic nie widzę znowu. Bombardówka! O ty kur... O, nie ma nikogo? Wchodzę. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Kampi tu.
Aha, że tu. Ło! Aha, nie no, plecy dostałem. Nie no, kto tak robi? No tak, Caveira. Zapomniałem.
Aj, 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 aj. Ej, bro! On się położył i zaczął grać.
Ej, <laughs> ile planujesz zrobić tego gierek?
No aktualnie myślę, że dzisiaj, nie wiem czy dzisiaj, ale na pewno dzisiaj jeszcze zmontuję i... Znaczy na dzisiaj jeszcze nagram odcinek z Far Cry New Dawn.
Oho.
I zobaczę, czy damy, oczywiście nie wiadomo niestety aktualnie co z Kubą, bo prawdopodobnie mogę też robić fabułę sam, bo aktualnie coś mu się tam zepsuło z Far Cry New Dawn.
Nie widziałem. W sensie... No.
Coś mu się tam zepsuło z danymi i aktualnie no, będzie chyba zmuszony zrobić nowego save'a, ale jak no, Jak nie, no to chyba, ale chyba już sobie...
Zobaczymy z czasem.
No zobaczymy z czasem też. Zobaczymy, czy sobie odpuści w końcu to. Ha? Ale najlepsze jest to, że ten Tomasz Rusek, niby to jest Tomasz Ras, ale dla mnie to jest Tomasz Rusek, a nie jakiś Rusk.
No.
No to Tomasz Rusek, on jechał przez całą drogę, wiesz, siedząc na motorze, nie?
Chodź ze mną. No.
Ale w pewnym momencie mu się chyba coś odkleiło i powiedział, że boli go noga, po czym zsiadł z motoru i kazał, żebym ja prowadził, a on sobie stał na działku, na którym musiał stać.
A.
Więc bardzo mądry człowiek, polecam.
No stary, tak czasami trzeba, nie?
Dead.
Brawo. No i czemu giniesz?
Jeden za jednego tak zwane.
No, co?
Chowa się do toalety. <laughs>
To, ej, Adi, pamiętasz? Call of Duty?
Nie. Nie. Tego nie. Nie.
To nie będę tego.
Ale chyba w jaja mu, chyba mu przestrzeliłeś jaja.
O! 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 No. Skąd miałem wiedzieć, że chłop mi tam wyjdzie?
O, ja chyba w tym miejscu zginąłem, gdzie jest ten Nathan Hunt. No.
O Jezus Maria.
Co on A, on skanuje.
O, dalej to mi ogień jest przeze mnie.
Myślę, że pominiemy sobie aktualnie.
No. Brawo. No i czemu giniesz?
Jeden za jednego tak zwane.
No, co?
Chowa się do toalety. <laughs>
To, ej, Adi, pamiętasz? Call of Duty?
Nie. Nie. Tego nie. Nie.
To nie będę tego.
Ale chyba w jaja mu, chyba mu przestrzeliłeś jaja.
O! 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 O. Skąd miałem wiedzieć, że chłop mi tam wyjdzie?
O, ja chyba w tym miejscu zginąłem, gdzie jest ten Nathan Hunt. No.
O Jezus Maria.
Co on A, on skanuje.
O, dalej ten ogień jest przeze mnie.
Myślę, że pominiemy sobie aktualnie.
No, czy to jest ostatnia?
Widzowie, co to było? On zamiast, wiecie, schować się przed ostrzałem, to on jeszcze próbował zabić typka, którego nawet nie widział, ani nie wiedział, skąd on strzela. Nie wiem, tu.
On wiedział tego.
O.
On wiedział, gdzie on strzelał. W sensie, gdzie on jest.
A, tak, on wiedział jeszcze. Dobra, wezmę sobie kapkana, myślę. O. Zapominam, że celownika tutaj nie mam tego mojego.
Pamiętasz, że ja cię teraz nie niańczę, nie?
Nie niańczysz, nie niańczysz mnie.
Ja niańczę.
<coughs> Czas.
Niańczy gówno.
Dobra, widzowie, czas na przygotowania do rundy. Ta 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 ta.
Ale jestem pro playerem.
Ta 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 ta. Normalny dzień w Ohio. Pyk. Mogę to w sumie jeszcze niżej, ale już trudno. Nie wrócę się tam, bo pewnie tam już będą. No, ale tu w sumie mógłbym jeszcze.
Para, pa, pa, pa.
Pyk, pyk. Idealnie. Tu przebijają się, przebijają się! Na mnie, na mnie, na mnie!
Wiem, plecy też.
Siedzę tu w sumie.
Dać.
Już?
Tarczownik.
Na mnie. Na mnie tarczownik!
O, chłop!
Faktycznie!
O! Plecy masz, plecy masz. W sensie nie plecy masz, tylko tam, gdzie się przypalali, to tam jest chłop.
Nie! Ej, ale rozmieściłem bombę jeszcze.
Ajajaj.
<laughs>
No dobrze. Nie, nie wejdź w to, człowieku, jak ty.
Ej, widzowie, jakby to powiedzieć na ekranie to, co się stało.
Kolejka jest po prostu idiotą.
Czy są godni, czy przeciwnicy są przyjaźni i uczciwi? Nie.
Nie.
<laughs> Nie. Nie. Nikomu to nie dam lajka. No Nathan Hood jedynie chyba był dobry. No, on zasłużył.
Kurde, opuściłem samotnie. Musisz wyjść, ja ciebie zaproszę.
Nie no, chłop.
To minimalne cięcie, koledzy. Ej, Adi. Zrób cięcie.
Będziemy kończyć ten odcinek, bo mam nadzieję, że ta gierka...
O ty
<laughs>
Ale jesteś śmieszny, nie?
Będziemy kończyć tą gierkę, mam nadzieję, że wam się spodobało.
Ojej, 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 ojej.
Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakiś miły komentarz.
Mata, mata.
Do usłyszenia i cześć!
Szmotu! Mata!
Zamknij się, Manak Oswisły.